I otrzymanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku jak sprawdzić, ile są warte patterny danych charmów. Pokażę to na jednym przykładzie, ale działa to na wszystkich, także zapraszam do oglądania i odpowiem na pytania, które się pojawiają bardzo często. Także zapraszam do oglądania, zaproszę Was też na stronę SkinsMonkey, bo tutaj swoje skiny wymienicie, a z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent, także naprawdę spore bonusiki. Polecam zerknąć, zobaczyć co i jak. Link standardowo znajdziecie w opisie. A my przechodzimy do tego, jak te ceny sprawdzać. Także generalnie to pytanie pojawiło się na Discordzie na przykład, też na YouTubie. Ile to realnie może być warte? E, mamy e, jakby pattern tej przywieszki, tak, tego charma i wchodzimy sobie na buffa, searchujemy danego charma, no i niestety nie można je podzielić na patterny, a nie, można, można customize, paint seed range i, range i wpisujemy sobie na przykład od jeden do pięćdziesięciu to jest ten pure gold, że tak powiem, więc wpisujemy i clearujemy sobie cenę, bo ja tutaj szukałem i zobaczymy, że najtańszy jest za dwieście dwadzieścia trzy dolary. Taki jest wystawiony, więc możemy sobie, jeżeli mamy takiego charma, wystawiać na buffie poniżej troszkę tego, żeby się szybciej sprzedał i po prostu mm, kminić, jak to wygląda. To samo będzie z każdym innym patternem. Zobaczmy sobie na przykład ten Sky Blue, Pure Sky Blue, e, czyli mamy dziewięć, dziewięć, e, czekajcie, jak tam jest, dziewięć, dziewięć, e, dziewięć, pięćdziesiąt do dziewięć, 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 dziewięć. E, potwierdzamy. No i na przykład tego nie ma. Tego nie ma, jeżeli nic źle nie wpisałem oczywiście, ale chyba nie. No a spróbujmy sobie na przykład od dziewięćdziesięciu ośmiu. Tak, od dziewięćdziesięciu ośmiu są i tutaj widzicie, że są tańsze, no bo to nie jest ten Pure Sky Blue, że tak to ujmę. No i możemy sobie zobaczyć, jaki tam gdzieś tam najdroższy jest, najbliższy temu i mamy na przykład pattern dziewięć dziewięć cztery osiem dwa, czyli on jest naprawdę bardzo blisko do tej pięćdziesiątki i tak możecie to sobie wszystko mm, sprawdzać. Także to już zostawiam Wam do pobawienia się, do sprawdzenia, ile tam wasz dany charm jest warty. To tyle. Nie ma w tym większej filozofii. Trzymajcie się. Yo.